Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grać z Animanem W P D. Trzy lajka i suba. No i co? Zapraszam was do oglądania. I powiedzcie teraz widzowie, jak zrobię taki ruch i skoczę do Voida, to jesteśmy w rundzie. No przywitaj się, Animan.
Dzień dobry.
Dobra. Później to ja będę musiał wszystko zmontować, no ale to no problem. Jeszcze jakąś piosenkę. Będzie fajnie.
Mm.
Tylko teraz obudzić baba.
Tego.
Ja myślałem, że ty... Yy, nie, dobra, nieważne. Dobra, ja zbieram w razie i kupuję pałkę z nokiem. Znaczy, <laughs> pff, sorry, z nokiem. Buduję się. Tutaj. O ja. T N T masz?
Nie.
Dobra, to czekaj, ty się buduj, ty się buduj. Ja mam kilof.
To coś robi, że wada, bo ja nie wiem, mnie to jestem pójdę.
Dobra, to ja zaraz tam przyjdę. Dobra, mam, mam ceny. Czekaj, bo ty robi y, no bridge'a. Dobra, czekaj. Ale.
Jaki debil.
Dobra, yy, poczekaj, masz bloki?
Nie mam. Anko, Anko.
Kurde. Typy nie są za dobrzy. I daj trochę wełny. Wystarczy mi y, szesnaście. A dobra. Dobra, dzięki. Mam czterdzieści, bo kupiłem szesnaście, ale nie mają beda.
To jest kilo po piąteczkę wezmę tylko.
Ale nie mają beda.
Ja pierdzielę, ja spadłem. X D. Dla mnie. Nie wiem jak. Nie. Zombie.
Nie! Miałem cztery serca, chłopie, i spadłem do Voida, bo typ mnie rzucił.
Jaki?
Czerwony, ale dead, chłopie, bo ostateczny kill był. Ja pier... Chłop mnie zepchnął do Voida.
Miau, miau, miau.
No i ta piosenka powinna tu pasować. Miał, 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 miał.
<laughs> No właśnie.
Idę do żółtych. Żółtych. Karol Wojtyła. Ale będziemy mieć moc do żółtych, chłopie.
To pewnie z obsydianu jak na anarchii.
Ja idę do żółtych. Ej, czekaj, daj mi coś, daj mi coś. No, dzięki. Dzięki. Żabu. Mam dwa riffy. Sorry za most.
Jesteś moim duo. Siema. Siema.
Dobra, zrobiłem most.
Biedny ten żółty.
Ej, wiesz, ile on ma H P? On chyba nawet sześciu H P nie ma.
Nara, żółty. Melanż tutaj jest.
Tu morsy przyszli.
To jest taki melanż, człowieku.
Chłopie, co tu się dzieje?
Melanż mamy tutaj chyba.
Dobra, chłopie, yy, mam pół serca.
Au.
Mam pół serca, nie? Pomóż mi.
Ja, ja, ja umarłem.
No to przyjdź tu szybko. Mamy beda. Ma. Dobudujmy się na diamenty może. Na diamenty się dobudujmy.
No to ty masz trochę wełny. Trochę żelaza. A diamenty są o tam.
Czekaj. Ty się zajmij nimi, a ja się dobuduję na diaks.
Jakim nim, kim nim?
No morsy mi, bo idą do nas. No szybko, morsy do nas lecą.
O, tutaj lecą. Dobra.
No czemu nie mówisz?
Aha. Nie wiedziałem, że leci chłopie fireball. Ja na niego ciągle patrzałem. Bo fireball z prędkością światła leci.
Ej, lecę do nich. Wej, daj, daj się zabić.
Mhm. Różowi tak skopię dupę, że nie będzie, chłopie. Wyparują. O, wyparowali.
Ja też. Dobra, widzowie, widzimy się w następnej rundzie.
O.
Robimy tak. Poczekajcie. Nie spadłem. Dobra. Spadnę kiedyś? No, no i pa.
Wraca.
Dobra. Jesteśmy w rundzie. Spadliśmy do Wojda, ale żyjemy. Ej. On żyje? Ej.
O, dobra.
Obuduj mocno beda.
Mhm.
A, i tymczasem Olo. I say kapitan.
Mhm. O.
Buduj... A, dobra. Ty budujesz wełną czy mocniej? U nas.
Aha. Aha.
Yo! I tej rundy widzowie nie było, bo to nie wiem co to było. Poczekajcie. Zaraz widzimy się w następnej rundzie, ja to sobie przejdę. I widzowie, chyba mm, to będzie koniec tego odcinka, bo nie da się bić nawet na bedy, yy, bo jest, nie ma wolnych, więc no. Sorry, ale musimy kończyć ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i co? Narka!